Elo, witam, a w sumie też może być przywitaniem. Siemanko, tutaj wakacje, jak wakacje to oczywiście ja, czyli Misowskyy. 10. odcinek z serii Wakacyjne Gierki Madness Combat po raz drugi. Witam Was 13 lipca. No i co, jutro koniec tego daily. W ogóle pomyliłem się w którymś odcinku. Nie 10 dni, a 11 dni. Dzisiaj zagramy sobie skinem Trickiego i zaczynamy od właśnie levelu 10, więc zrobiłem takiego Trickiego, jakiego mogłem, najlepszego dla mnie. No i tak to wygląda, tylko że dzisiaj mamy głos. Znaczy ewentualnie za chwilę ściszę trochę, no ale trochę tego głosu mimo to będzie oczywiście. Więc zaczynamy od 10 levelu, myślę, że skończymy na 20 bądź 15. 15 to na pewno, ale czy 10, czy 20 to nie wiem. Właśnie. Taka ciekawostka, w 9 levelu wszyscy praktycznie mieli ten broń białą, czyli broń na blisko, dla niekumatych. Chociaż pewnie wszyscy widzowie są kumaci, bo wy to mądrzy jesteście, ja głupi jestem. Dobra. Lecimy właśnie, ja trochę ściszę tę grę, ale tak troszeczkę. Teraz wszystkie levele będę robił na dwie gwiazdki, no ale trudno się mówi. No ale to i tak nie ma znaczenia, po prostu ważne, że przynajmniej level został ten, przeszedłem ten level. Więc może kiedyś to poprawię, może do trzeciego odcinka właśnie z Madness Combat Mobile, bo na telefonie może będę miał wszędzie trzy gwiazdki, bo mogę to wszystko oczywiście powtórzyć. Halo, czy mogę podnieść ten karabin? Ładnie bym prosił. O, teraz załatwiamy tę kostkę i chłop mnie zabił, bo ten typek ciągle mnie jest blisko, znaczy z góry brał, a ja nie miałem broni. Właśnie. Więc strzelanko, strzelanko. Pyk, pyk. O nie, nie mam broni, nie mam broni, nie mam broni. Nie mam broni. O, jest, mam broń. Teraz szybko tego u góry, bo on będzie wkurzał. O nie, znowu nie mam broni. Dobra, już mam broń. Leży. Koniec? Nie. Jeszcze jeden, jeszcze drugi, jeszcze trzeci, jeszcze piąty. Szybko, no i ponownie zginąłem. To w tym levelu chyba będzie jedna gwiazdka. Jak teraz zginę, to chyba przegrałem wszystko. Bo tu chyba są trzy życia jakby. O, teraz strzelam, no ale te latające ludzie mnie wkurzają. Właśnie. Bo właśnie, znaczy, no właśnie jestem ciekawy, czy przegram, czy wygram. No i lose, no tak. Czyli pierwsza moja przegrana i znowu reklama. Dobra, to widzimy się, jak to przejdę, ten level, bo no trochę jest. Albo pokażę wam jeszcze jedną próbę, jak się nie uda, to już na cięciu to spróbuję. Bo to jest moja pierwsza wygrana, ale przez większość rozgrywki, znaczy pod koniec jest dużo latających ludzi Właśnie i potem nie masz broni, bo skończyło ci się ammo. Musisz podbiec do tego typa, a typ u góry i na dole cię spowalniają właśnie, aby dobiec. Więc mamy trzy życia w tej grze. Nie mamy nieskończoność żyć. To jest props, że gra o tym pomyślała. Dobra, pierwsze życie zużyte. I teraz lecimy. Pium, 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 pium. Dawaj, dawaj, no dawaj. Nie no, nie gin. Dawaj szybciej, no dawaj, załatwiaj. Czemu wy nie giniecie? Czemu nikt nie ginie? Oto jest pytanie. Oto jest pytanie. Chłop u góry chłopów trzeba załatwić. No i ten, ostatnie życie. Ostatnie życie. U góry chłopów trzeba załatwić. No i patrzcie, teraz nie mam broni i jak ja mam go pokonać, nie? Jak ja mam go pokonać? No i właśnie to jest nierealne. Albo podskoczyć i załatwić go z piąchy. Good. Ale pewnie jedna gwiazdka. Dwie. O dziwo dwie. Więc lecimy dalej. 12 level, o ile się nie mylę, i startujemy. Szybko. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Właśnie i dzisiaj przemieniłem się, jak już mówiłem, w Trickiego, a wtedy byłem Henkiem. Teraz Jebusa. Nie będę mówił Jesusa i tym podobne, że tak powiem po polsku. A czemu, to nie wiem. Latająca śmieć, latające ożywianie. Teraz fajnie, bo mam ten jetpack, no, którego już nie mam. No i teraz zaraz zginę, nie? Mam ten jetpack? Jeszcze nie mam. No, daj mi wziąć tą broń, to po pierwsze. I teraz gin. A ty idź. O, daj mi to z tłumikiem. No dobra, wezmę sobie później. Na przykład teraz. Bo gdybym miał ten jetpack ciągle, to bym mógł załatwić tych latających na przykład pod koniec. Właśnie, ale tutaj poziom trudności się wzrasta, a ja nie jestem aż takim dobrym graczem, bo jestem nowy. Właśnie, więc za niedługo będę mógł to przejść na przykład na luzie, a teraz to po prostu ginę itp. Itd. W ogóle piącha jest najlepsza, można dwóch naraz załatwić, nie? I potem masz karabin z tego typa i teraz załatwiasz wszystkich. Najpierw tego u góry i znowu nie masz broni. I teraz znowu bijesz ten z piąchy i bum, you win. Udało się. Dobra. 13 level. Jedna gwiazdka, no kto by się spodziewał. Okej. Tylko te latające ludzie. Czemu mówię latające ludzie? Sam nie wiem. Ja tak by the way. No i pyk. No, ale wracając, to oni wkurzają mi to mocno. Sami możecie to odczuć, no chyba że jesteście pro playerami w to.
No i widzicie, od razu zginę. Czy to nie jest wina tego, tylko po prostu, że słabo gram, ale oni wkurzają ci latający. Triki kontra triki. A może bym wziął na przykład Pirate Oko. Fajnie też to wygląda na trikiem, ale to dopiero w kolejnym odcinku z Madness Combat Mobile. Właśnie. Bo dalej nie znalazłem tej wersji na kompa, ale za niedługo powinienem znaleźć. Oho, już mam piąchę. Szybko. Daj mi wziąć. Dobra, broń. Teraz. Dawaj, mam pistolet z tłumikiem. To nie jest karabin. Pistolet kontra pompa. Dawaj. O, spadł. Nie ma broni. Musi mnie bić z piąchy. Ja mam broń. Mam tylko pistolet z tłumikiem. Nie! Nie, o kurde, <laughs> nagle milion ich jest. Szybko. Załatwiać. O, dobra, mam broń. No i zginąłem. Mam jeszcze jedno HP. Dobra, szybko. I tego u góry. Tego u góry szczególnie. Dobra, ten u góry leży, teraz ten na dole. Teraz dwóch trikich, czterech trikich. Ten. No i zginąłem. No i luz. Nie, jeszcze mam życie. Lol. Dawajcie na piąchy triki. No i widzicie, dwóch naraz załatwiłem z piąchy. Piącha jest taka potężna. No i co? 14 level. I ponownie reklama. No to lecimy dalej. No i bum. O, teraz pełno jebusów. Naprawdę spodobała mi się ta nazwa jebus, więc teraz go będę tak nazywał. Ty bez kitu, wszyscy mają aurorę. Zostawcie mnie! A ty u góry szczególnie. Jak ty jeszcze żyjesz? Gościu z góry jeszcze żyje. Jak to? Jak to gościu z góry jeszcze żyje? No i pierwszy dead. I tutaj szybko piącha gaming. Szybko. O, dobra, giną. Tu jest dwóch. A ten u góry dalej żyje. Dawaj, dawaj. No to jest pompa. Pompa niby jest taka dobra, ale w tej grze no tak średnio się sprawdza. O nie. I teraz znowu piącha gaming. Teraz daj mi karabin i szybko sprayujemy tego typa. No nie, muszę teraz podskoczyć i go walnąć, patrzcie. Tak jak wtedy. Szybko. No dawaj. No zabij go. Oby to był ostatni, chociaż pewnie to nie jest ostatni. No gościu, jak ty jeszcze żyjesz? Jak on jeszcze żyje, widzowie? No, on mi ciągle ucieka. Ta postać z gry mobilnej mi ciągle ucieka. No dawaj. Tak blisko. No dawaj. Dawaj jeszcze raz. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Dawaj, byku. No, giń. Giń, dobrze. Dostajesz obrażenia wreszcie. Jednak to był ostatni. Jezu, on miał miliard HP. 15 level. I to jednak będzie chyba koniec, bo zaraz jest 10 minut.
O, do tego, to już dojdzie, zanim przejdę ten level. Ale czemu ten gościu ciągle mi tak uciekał? Znaczy, w sumie tak powinno się robić i dlatego jest inny poziom trudności, ale no tak wkurzało mnie to, że nie miałem broni, musiałem go tak walić. Właśnie, uwaga, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Nie do góry, nie, nie reloaduj, dawaj szybko, teraz tego u góry, szybko, szybko, no tego u góry, zaraz zginę. No i zginąłem. Jezus Maria, więcej was matka nie miała? Szybko! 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 Nie gin! Dobra, szybko! Piącha Gaming. Dwie osoby naraz giną. Mają zginąć. Dawaj, no. Dawaj. Ostatni z Aurorą. No gin! A ty u góry tym bardziej. Dajcie mi jetpack, jak chcecie, żebym się bił. Ale właśnie ci u góry mają zawsze jakieś karabiny, shotguny czy coś. A ja mam tylko 5 zawsze na koniec. To powinien, w ogóle co do końca, to powinien być koniec już raczej. Ale ci latający z Aurorą, to zauważyłem, że oni są jacyś mocni mega. Właśnie. Szybko. No. Jezu. Nie. No za szybko skacze. No zostaw to latanie w spokoju. Ja go nawet walnąć nie mogę. Nie mogę go dotknąć. O, dobra, dostał. Dostał w oko. Bomba w oko. O, chyba komuś się ammo skończyło. Halo! No giń! No i chłopco się zregenerował chyba. Bo już nie ma tej bomby na oku. No. <laughs> Nie mogę w to. Dajcie mi jakąś broń. Proszę. Ładnie was proszę. No chłopco lata na 2 metry nad głową i nie mogę go w ogóle walnąć. No chodź tu! Chodź tu! O dobra, dostał, dostał, dostał! Powtórka, powtórka, powtórka! Powtórka, powtórka, jeszcze raz, jeszcze raz! Jeszcze raz, on już deda, on już deda! Dawaj, ostatni raz, no proszę cię, proszę cię! Misowskyy, no nie regeneruj, da, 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 da. Nie regeneruj się. Jezu, no dawaj, dostajesz tyle bomb w oko. Dobra, widzimy się, jak go załatwię, bo to będzie długie chyba. Dobra, chyba restartuję ten level, bo to nie ma sensu. Pierwsze co robię, to od razu jeśli będę miał karabin, muszę zabić tego u góry. Jeśli mi się nie uda, to normalnie tak się striggeruję, bo jego mega ciężko jest zabić. Serio widzowie, jego mega ciężko jest zabić, jak on co 2 sekundy się przemieszcza, nie? A ty masz tylko pięść. No i jest, jest, szybko, zabij tego u góry. Giń u góry, ten u góry musi zginąć. No dawaj, ten, giń, giń, giń.
No wy mnie zostawcie. Wy na dole możecie być. Wy na dole możecie być. Tylko... O kurde, ja tu jestem. Szybko zabijam kogokolwiek, żeby mieć broń. Dajcie mi broń. O dobra, mam broń. Dobra, giń, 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 giń. Ten u góry musi zginąć. Dawaj, dawaj, ten u góry musi zginąć. No ginżesz, ginżesz. No on jest niezniszczalny. Tej gry się nie da przejść. Chłop jest niezniszczalny. Ostatnie życie. Ostatnie życie, widzowie. Giń! Giń! Dobra, dajcie mi nową broń. O! Dobra, zostałem ja kontra on. Teraz ja muszę oszczędzać ammo. Muszę oszczędzać ammo i ten. Dawaj, giń, giń, proszę. Proszę! Tak blisko. Tak blisko. No jestem tak blisko wygranej. No i teraz dawaj. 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 No dawaj, no wyjdź. No jak ty jeszcze żyjesz? Dawaj, no ginżesz. Wreszcie zginął. Widzowie, on zginął. Jezu! O nie, chłopiec z bombami. O, wybuchła jedna. Wreszcie udało się. Jest! Udało się! Udało się. Dzięki za oglądanie. Łapka w górę, jak się spodobało, subskrypcja, jeśli chcesz mi pomóc w rozwoju. Jezus! Naprawdę, co to było z tym 15 levelem, to ja nie wiem. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w ostatnim odcinku jutro o 10. A, i mam wiadomość w tamtym odcinku, co jest, obróciło ekran. Dobra, więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia i cześć!